Pakademia to prawdziwa uczta dla fanów niewybrednego humoru. Przez trzy dni mieliśmy okazję obejrzeć prawdziwe gwiazdy sceny kabaretowej i nie tylko. Pierwszego dnia odbyły się warsztaty improwizacji kabaretowej z kabaretem P U K, gdzie spróbować swoich sił w żartowaniu mogły osoby w każdym wieku. Podobno tarnowianie są w tym naprawdę nieźli.
I <laughs> właściwie jeszcze jest bombowo, bo jesteśmy w trakcie, ale chcę powiedzieć, że jest bardzo fajny poziom.
Było bombowo.
E, młodzież a i dorośli bardzo fajnie pracują i naprawdę bardzo przyjemnie się z nimi improwizuje.
Wieczorem w Tarnowskim Centrum Kultury otwarto wernisaż znanego polskiego rysownika Andrzeja Mleczki. Wystawa obejmowała ponad sto czarno-białych prac o różnej tematyce, a na spragnionych w holu czekało rzecz jasna mleko. Godzinę później i piętro niżej w piwnicach T C K wystąpił zespół Łowcy kropka band, czyli kabaret Łowcy kropka B w nowej, muzykalnej odsłonie.
Zobaczcie nas, jak wyglądamy nie w sweterkach i nie, na, tak, nie do końca na śmiesznie, ale po prostu tak bardziej prawdziwie i, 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 i na żywo muzycznie.
Prosta sprawa, muzyka jest uniwersalnym językiem świata i po prostu.
A o czym będziecie śpiewać?
To Bartek wie, bo on, on nam tłumaczy to po nocach.
Następnego dnia ciąg dalszy warsztatów improwizacji kabaretowej, a wieczorem do Tarnowskiego Centrum Kultury zawitała Maria Czubaszek z promocją swojej nowej książki pod tytułem Każdy szczyt ma swój Czubaszek, której ani nie przeczytała, ani nie napisała. Książka to zbiór rozmów dwóch wybitnych osobowości, Marii Czubaszek i Artura Andrusa, który wnikliwie przepytywał pierwszą damę polskiej satyry z jej twórczości oraz burzliwego życia towarzyskiego.
Dopiero jak mi powiedzieli, że to Artur Andrus będzie ze mną rozmawiać, którego uwielbiam i z którym bardzo dużo pracujemy i z nim we wszystkie sprawy zawodowe wchodzę w ciemno, no to powiedziałam, jak Artur, to oczywiście. Niemniej broniłam się i, i o rok opóźniliśmy tę książkę, bo, bo co się mieliśmy umówić, to ja coś wymyślałam oczywiście, a pod koniec to już nawet przestałam od niego odbierać telefony, co mi się przedtem nie zdarzało, bo nie chciałam właśnie tych rozmów. Po prostu nie lubię o sobie mówić, ponieważ bez żadnej kokieterii to mówię, uważam, że moje życie, chociaż jest bardzo długie, co widać niestety po mnie, to nie jest ono takie ciekawe. Jeżeli wiem, że są czasem organizowane takie imprezy typu spotkanie z ciekawym człowiekiem, to ja uważam, że o mnie można by było powiedzieć spotkanie z nieciekawym człowiekiem.
Chwilę później, kilka ulic dalej, w kinie Marzenie wystąpiła grupa Ad Hoc, by wraz z Marią Czubaszek, improwizując na scenie, rozśmieszać widownię różnymi grami, w których mogła uczestniczyć także publiczność.
Kuleje! Stop, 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 stop! Wiesz co? To jest całkiem dobry film. Ale... A ma, masz może ochotę zobaczyć tę samą scenę dwa razy szybciej?
Następnego dnia w tym samym kinie wystąpiła plejada artystów kabaretowych z całego kraju. Kabaret Czesuaf, Dno, Świerszczychrząszcz oraz stand-uperzy Kacper Ruciński i Paweł Rzeszela z dużym bagażem dobrego humoru. Chwilę po nich dobrze znany wszystkim kabaret Neo-nówka z najnowszym programem The Same.
Śmiejemy się z, z Polaków, z naszych przywar. Oczywiście troszeczkę jest tam o politykach, troszeczkę o społeczeństwie. Nie wychodzimy poza nasze ramy.
Stowarzyszenie Promocji Sztuki Kabaretowej PAKA oraz Tarnowskie Centrum Kultury zagwarantowali tarnowianom trzy dni dobrej zabawy z uśmiechem na ustach. Za nami pierwszy Tarnowski Festiwal Kabaretowy. Czekamy na kolejną edycję. Bartłomiej Krywański, Tarwizja.